Ja to
Siemanko, nadajemy z naszego studio w lesie.
Jest nam bardzo zimno.
Ale mamy piec.
I grochówka.
I mikroszysz.
Uwielbiam chodzić na zbiórki, bo są najfajniejsze ze wszystkich.
Antoś.
Cześć, Ola.
Co najbardziej lubisz w zuchach? Super!
Co ci się podoba najbardziej w zuchach?
Zagadki!
Cześć, Benek. Czy podoba ci się dzisiejsza gra?
Tak.
A czy ty już chodzisz na zuchy?
Nie.
A po dzisiejszym myślisz, że ci się spodoba i będziesz przychodził na zbiórki?
Tak.
Tak? A co ci się dzisiaj podoba?
Jak robiliśmy sałat.
A czy masz jakichś nowych przyjaciół? Czy jeszcze...
Jeszcze nie.
A myślisz, że zaprzyjaźnisz się z kimś i będziesz miał fajnych przyjaciół?
Tak.
No to super, dziękuję. Dlaczego dołączyłaś do zuchów?
No bo ja lubię zuchy.
A kto ci o zuchach powiedział?
Moja mama.
A czy podobają ci się zbiórki?
Tak.
A co robicie na zbiórkach?
Bawimy się.
A podobają ci się?
Tak.
No to super, dziękuję. Czy druhowi się podoba chodzenie na harcerstwo?
Zdecydowanie tak. Biwaki tak naprawdę to jest najlepsza rzecz, która może być w harcerstwie. Też. I jest dużo innych rzeczy. Ogólnie polecam na harcerstwo chodzić. To jest niesamowite przeżycie.
Dlaczego jesteś harcerzem?
Nie wiem. Wiesz.
Harcerzem.
Czemu nie? Bo czemu nie? Właśnie.
Dlaczego jesteś harcerzem? O, a co wam się najbardziej podoba w harcerstwie?
Tak.
Wszystko.
Czyli co? Biwak. Co jeszcze?
Biwakowanie.
To nie była moja decyzja, ale teraz, że jestem, to cieszę się, że zostałem, bo tyle jest tu miłych ludzi, tak jak druhna, druhna i druhna. I chcemy się zostać.
Druhu.
Czuwaj, druhno.
Co cię skłoniło do dołączenia do harcerstwa?
Chciałem zrobić coś pożytecznego z moim życiem.
A dlaczego ty dalej jesteś?
No mi się to bardzo, bo to jest bardzo fajnie, mi się bardzo spodobało.
Coś jeszcze masz do powiedzenia?
Dołączcie do nas.
<laughs> Super, dziękujemy.
Dlaczego dołączyłaś do harcerstwa i nadal w nim jesteś?
Dlatego, że moje życie przed harcerstwem było bardzo nudne. Nie miałam co robić w soboty. No i zdecydowałam się dołączyć do harcerstwa. No i tak jestem.
A dlaczego jeszcze tu jesteś? Dlaczego ci się jeszcze tak nie znudziło?
Dlatego sprawia mi bardzo dużą frajdę pomaganie innym i uczenie się nowych rzeczy.
Czuwaj, druhu.
A, czuwaj. Zapisałem się do harcerstwa, bo wszyscy moi znajomi byli w harcerstwie.
Czy się podobało?
No tak, jak już się zapisałem, zostałem i jestem tutaj.
A dlaczego druh się zdecydował posłać swoje dzieci do harcerstwa?
Uważam, że to jest najlepsza droga dla każdego.
Dziękujemy bardzo za odpowiedź. Czuwaj, druhu.
Czuwaj.
Dlaczego zachęciłby druh nowe zuchy do przyjścia na zbiórkę?
Nowe zuchy do przyjścia na zbiórkę. Na pewno dlatego, że potrafimy bardzo dobrze się bawić z zuchami. Robimy wiele różnych zabaw, robimy różne majsterki. Będziemy w przyszłości robić coraz większe rzeczy, jakieś rakiety, nie rakiety. Zobaczymy, co będą potrafić nasze zuchy.
Dobry.
Dlaczego panie zdecydowały się posłać swoje dzieci do harcerstwa?
No ja posyłam swoje dziecko, żeby nie grało co sobotę i co niedzielę, tylko miało jakieś zajęcie.
Nie, nie, nie.
A to taki żarcik.
Nie, nie, nie. Kochana, a teraz całkiem serio, dlatego że możemy tutaj poznać bardzo dużo Polonii. Przede wszystkim możemy uczyć nasze dzieci historii. Mogą śpiewać z nami te same piosenki. No i lubimy was.
Jesteście naprawdę super, super pracę robicie.
Dokładnie. Oby tak dalej, dziewczyny. Oby tak dalej.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dlaczego druh posyła tutaj swoją córkę?
Harcerzy. Fajne, no, ma okazję fajnie spędzić czas, poznać coś nowego, więcej informacji o Polsce, spotkać się z dzieciakami, które mówią po polsku.
Czy sprawia to panu przyjemność, że pan z nami sobie biwakuje i pomaga nam?
Jasne, że tak.
A dlaczego?
Przypominają mi się dawne czasy i można zrobić coś fajnego.
Dziękuję bardzo.